A dzisiaj nadaję z środka jeziora i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. A jestem na jeziorze z pieskiem, może go pokażę pod koniec tej małej transmisji. Dzisiaj o tym, czy możemy być kreatywni, jeżeli dbamy o nasz wizerunek. Czy możemy być kreatywni, jeżeli ocena innych jest dla nas ważna? W mojej ocenie nie. Dlatego, że wizerunek to jest spełnianie cudzych oczekiwań. Wizerunek wpisuje się w pewne normy i w pewne kanony i konwenansy przyjęte w danej społeczności, przyjęte w danej kulturze. Kreatywność to zawsze balansowanie na granicy, to eksperymentowanie, to przekraczanie granic, to zabawa konwenansem. I oczywiście, że może być tak, że w jakiejś sferze dbamy o wizerunek, a w innej pozwalamy sobie na kreatywność, ale w tej samej sferze kreatywność i ochrona wizerunku, czy takie świadome kreowanie i dbałość, to nie może iść ze sobą w parze. Czyli na przykład niech będzie moda. Albo podążamy za trendami, dbamy o naszą stylówkę, albo przełamujemy te trendy, eksperymentujemy, jesteśmy gotowi na to, że coś tam nie wyjdzie i wtedy pozwalamy sobie na to, żeby nasz wizerunek nie zawsze był taki idealny i pod linijkę. Czy w języku, czy w gotowaniu, czy w wychowywaniu dzieci, czy w stylu, w jakim prowadzimy biznes. Albo jedno, albo drugie. Albo wizerunek i spełnianie cudzych oczekiwań i bycie w normie, albo eksperymentowanie i godzenie się na to, że popełnimy błędy, że coś tam nie wyjdzie, że czasami za bardzo przekroczymy jakąś granicę. Na tym polega kreatywność. Dlatego kreatywność jest domeną ludzi, którzy nie przejmują się swoim wizerunkiem, nie przejmują się cudzą oceną, cudzą opinią, pozwalają sobie po prostu podążać za intuicją i mają w życiu luz. Kreatywność to cecha ludzi z dużym luzem i z dystansem do siebie. A Wam do czego bliżej? Do kreatywności, czy jednak do tego, żeby wizerunek był w porządku? Tak czy siak jest okej.